Witajcie moi drodzy. Dziś chciałam Was zaprosić na taki swój dawny wykład dotyczący postu. Znajdujemy się w tej chwili w takim okresie Wielkiego Postu, w oczekiwaniu na zmartwychwstanie Pana Jezusa. To jest taki czas, który może nas przemienić. I chciałam Wam powiedzieć, za chwilę też o tym powiem, że Wielki Post to nie jest tylko niejedzenie mięsa w piątki, że Wielki Post może również się przysłużyć naszym dzieciom, ponieważ dzieci można również zachęcać do wyrzeczeń. Mogą nie zjeść czekolady, mogą nie zjeść deseru, mogą się z kimś czymś podzielić. Poszczenie to nie jest tylko wyrzeczenie się jedzenia, to jest również odstawienie nadmiaru informacji, czyli odstawienie naszych smartfonów, telefonów, może wyłączenie telewizji, może odcięcie się od internetu. To jest również taka głodówka intelektualna, tak? Po to, żeby nie wchodzić w dyskusję, po to, żeby się uczyć milczenia. To jest post według naśladownictwa, według Maryi. W wykładzie mało o tym powiem, ale też zachęcam do poszczenia poprzez oddech, czyli wstrzymywania się z nadmiarowym oddychaniem. To jest cała ogromna dziedzina wiedzy, więc oddychamy mniej. To jest również no nie jedzenie, tak? Ale nie tylko nie jedzenie w piątki mięska. To jest naprawdę trud odmawiania sobie dla imienia Pana Boga. Zachęcam wszystkich do zmniejszenia ilości posiłków, do dwóch, jeśli to możliwe, odstawienia używek, kawy, herbaty, alkoholu. To wszystko oprócz tego, że nas hartuje jako duchowych, że tak powiem, zawodników, to również hartuje nasze też ciało, ponieważ te głodówki postne, czterdzieści dni wyrzeczeń, to jest naprawdę mm, przekraczanie samego siebie. Mój pradziadek, czyli mojej babci tato, na czterdzieści dni rzucał papierosy. Nie wiem, czy ktoś dzisiaj podejmuje w ogóle taki trud. Babcia, akurat mojej mamy mama, przez czterdzieści dni żywiła się śledziami, suchym chlebkiem albo razowym chlebkiem, gorzką herbatą i generalnie odmawiała sobie wielu różnych dodatków do jedzenia. To był też okres przednówka, więc nie było zbyt wiele do jedzenia, ale babcia naprawdę trwale w tym trwała, wytrwale kroczyła drogą postu każdego roku, dożyła sto dwóch lat.
Być może nie dlatego, ale zachęcam wszystkich do odmawiania sobie. Potem wszystkie potrawy smakują lepiej, jesteśmy zdrowsi, mózg pracuje wydajniej. No i jaka to łaska zasiąść do świątecznego stołu. Także zachęcam do posłuchania, do zainteresowania się i do wdrażania pewnych zmian w naszych codziennych, szarych, zwykłych realiach.
Post. Dlaczego pościmy? Ważne przy podejmowaniu postu, żeby mieć jakieś intencje, jakieś założenie, dla którego ten post podejmujemy. W czasach biblijnych Bogu podobało się, kiedy ludzie pościli z właściwych pobudek, ale kiedy ich motywy były nieszczere, ściągali na siebie Jego niezadowolenie. Jak wiemy, post jest wskazany, kiedy nie trąbimy o tym na lewo i prawo, kiedy nie szczycimy się tym, że jesteśmy lepsi, bo wytrzymujemy czterdzieści dni bez jedzenia, czterdzieści dni bez słodyczy, czterdzieści dni bez mięsa i tak dalej. Że jesteśmy lepsi, bo mięsa nie jemy, albo jesteśmy lepsi, bo coś tam. Każda pycha, która wpy- wprowadza nas do bycia lepszym od innych, to nie jest dobra droga. Dawniej ludzie pościli, gdy szukali u Boga pomocy i wskazówek, żeby skupić się na wykonaniu woli Boga. Jezus po swoim chrzcie pościł czterdzieści dni, żeby przygotować się do zleconej mu służby. Ludzie chcieli też wyrazić skruchę za popełnione grzechy. Za pośrednictwem proroka Joela Bóg powiedział niewiernym Izraelitom: wróćcie do mnie całym swym sercem, poszcząc, płacząc i zawodząc. Podczas obchodów Dnia Przebłagania prawo, które Bóg dał Izraelitom, zawierało nakaz postu podczas Dnia Przebłagania, Księga Kapłańska. Ten post przypominał im, że są niedoskonali i że potrzebują przebaczenia od Boga. Biblia pokazywała, ukazywała też post w obliczu różnych problemów duchowych. Podczas gdy poszukujemy Boga, podczas gdy chcemy się do Niego zbliżyć, przy uwalnianiu opętanych, w uwolnieniu od wrogów, czy przed rozpoczęciem misji albo podejmowaniem ważnych decyzji. Boży mężowie również pościli. Znany jest też post sportowców czy piłkarzy przed ważnym meczem. W Piśmie Świętym znajdziemy przynajmniej dziewięć różnych postów, dziewięć różnych rodzajów postów. Harmonizują one z funkcjami i celami postów, jakie podaje pięćdziesiąty ósmy rozdział Księgi Izajasza.
Lecz jest to post, którym mam upodobanie, że się rozwiązuje bezprawne więzy, że się zrywa powroz jarzma, wypuszcza na wolność uciśnionych i łamie wszelkie jarzmo, że podzielisz swój chleb z głodnym i biednych bezdomnych przyjmiesz do domu. Gdy zobaczysz nagiego, przyodziejesz go, a od swojego współbrata się nie odwrócisz. Wtedy twoje światło wzejdzie jak zorza poranna i twoje uzdrowienie rychło nastąpi. Twoja sprawiedliwość pójdzie przed tobą, a chwała Pańska będzie twoją tylną strażą. Nie wiem, czy wiecie, że poszcząc można wybłagać różne łaski. Tak, nie, nie bez powodu mówi się, jeśli nie możesz tego grzechu pokonać, to użyj postu albo jałmużny. Wtedy to naprawdę przynosi cuda. W Piśmie Świętym pojawiał się czterdziestodniowy post Pana Jezusa na pustyni. Wtedy się pojawia również kuszenie. Natomiast wiemy, że to nie jest jedyna religia, gdzie o poście czterdziestodniowym raz w roku się wspomina. W Biblii również Mojżesz pości czterdzieści dni na górze Synaj, gdy miał otrzymać tablicę prawa i wstawia się za ludem przez czterdzieści dni i nocy. Budda również pościł czterdzieści dziewięć dni, jest to określane jako święty okres. Wiemy też, że był post Eliasza, który pomógł na nowo odczuć moc, miłość, troskę i bliskość Stwórcy. Wyzwolił go z depresji, beznadziei, pozwalał zwalczyć myśli depresyjne, demoniczne, a także wytrwać w walce z Baalem. Według tradycji pościło się kiedyś przez czterdzieści dni, czyli cały okres Wielkiego Postu, bez cukru, bez tłuszczu, bez mleka, bez produktów odzwierzęcych. Jadło się za to śledzie, serwatkę, czyli mleko oddzielone od sera, suchy chleb, najczęściej ciemny, razowy. Porzucało się na ten czas nałogi. Mogła to być też ofiara w jakiejś intencji. Chciałam powiedzieć, że mój dziadek, czyli ojciec mojej babci, na czas Wielkiego Postu rzucał papierosy. Codziennie palił ogromne ilości papierosów, natomiast przez te czterdzieści dni nie palił ani jednego. Moja stuletnia babcia, której już nie ma, przez czterdzieści dni nie piła nic innego niż gorzką herbatę, nie jadła słodyczy, nie jadła mięsa, jadła tylko śledzie, ciemny chleb, ogórki kiszone, no i jakieś tam drobne warzywa, serwatkę. Tych postów się naprawdę kiedyś przestrzegało. I to nie była sensacja. Jedna osoba we wsi czegoś tam nie. Tak robili wszyscy. Tak było jeszcze przed wojną. Niektórzy pościli nawet po wojnie, ale to inne wychowanie.
Pojawia się też oczywiście mniejsze wyrzeczenie, post siedmiodniowy. Wówczas Dawid pościł za swoim synem. Pojawiają się też również posty trzydniowe, jak na przykład post Jonasza w brzuchu ryby, albo post, kiedy wzywa Pan Bóg do nawrócenia Niniwy. Również król namawia wszystkich do poszczenia. U świętej Hildegardy w Centrum Nauki Uzdrowienia jest oczywiście miłość, która zgodnie z wizją świętej Hildegardy stanowi siłę napędową całego świata. Im bardziej kochamy, tym bardziej zdrowiejemy. Ma to być miłość do wszystkich, miłość do siebie również, bo często o tym zapominamy. To również Boża miłość, dbanie o ducha i dbanie o ciało. W księdze Jeremiasza jest taki cytat. Ja, Pan, badam serce i doświadczam nerki, abym mógł oddać każdemu wedle jego uczynków. Czy żyjemy według potrzeb swojej duszy? Czy zapieramy się samego siebie z miłości do Boga? Hildegarda pisze, że kiedy soki są zbyt wyschnięte ani nadmiernie wilgotne, lecz zmieszane w równomierny sposób, rozdzielają się na ludzkie członki we właściwej mierze. Wtedy pozostaje on zdrowy i pomyślnie rozwija się w poznaniu, bądź to ku dobremu, bądź złemu. Anioły się cieszą, gdy człowiek karmi swoje ciało umiarkowanie i dziękuje Bogu za posiłek. Nasz organizm też cieszy się, kiedy ograniczamy posiłek, robimy przerwy w jedzeniu i niezbyt obciążamy nasze organy. Pośpiech, surowizny i brak wiary to jest wielki trud, który uniemożliwia ciału proces zdrowienia. Pośpiech, surowizna oraz brak wiary. Wiadomo, tych różnych aspektów jest cała masa. Natomiast w kontekście świętej Hildegardy tak to wygląda. Ważne jest oczywiście, aby ufać, ufać Panu Bogu. Synu, w swej chorobie nie odwracaj oczu od Pana, a On cię uzdrowi. Jest coś takiego jak post duchowy. To jest panaceum na dwadzieścia dziewięć z Hildegardowych trzydziestu pięciu podświadomych cnót. Jest to uniwersalny środek na zmianę świadomości, uwolnienie uzdrawiających mocy dla nowej perspektywy życia, zmiana codziennej rutyny, rezygnacja ze starych nawyków, a także korzyści z takiego poświęcenia. Post nie jest wskazany dla osób z ostrymi chorobami, między innymi nowotworowymi albo depresyjnymi, dla kobiet w ciąży oraz osób cierpiących na zaburzenia odżywiania, takie jak anoreksja, bulimia czy depresja.
Przy wydzielaniu toksyn mogą objawiać się krótkotrwałe bóle głowy, zawroty głowy, wrażliwość na światło, obniżenie krążenia, wzmocnienie istniejących zaburzeń reumatycznych. Pamiętajmy, że ograniczenie jedzenia, ograniczenie picia kawy, ograniczenie słodyczy to już jest droga do detoksu, droga do zdrowienia. Ważne jest, żeby jednak wytrwać w tym dłużej niż jeden dzień, żeby nie nadrabiać w kolejny dzień tego, co się, co sobie odmówiliśmy dzień poprzedni. Ważne, żeby to było trwałe. Jeśli te zmiany wprowadzamy na siedem, dwadzieścia albo czterdzieści dni, to nasze wyniki znacząco się poprawiają. Dyskomfort na czczo oznacza, że nasze ciało zaczyna się leczyć. Nawet tak zwany post przerywany, czyli jedzenie tylko poprzez sześć do ośmiu godzin, a szesnaście godzin niejedzenia, albo na dwadzieścia godzin niejedzenia, to już jest czas, kiedy nasz organizm może przystąpić do procesu autofagii. Niestety utrudniony proces zdrowienia mają te osoby, które są prowadzone przez lekarza i przyjmują leki. Takie osoby powinny skonsultować się ze swoim prowadzącym lekarzem. Post, któremu towarzyszą dzieła miłe Bogu, czy poszczącego światło wśród ludzi, yy, może się przejawiać bardzo szybko. Yy, Czasami modlimy się o to, żeby nasze ciało było odzwierciedleniem oblicza Pana Boga, żeby od nas biła ta jasność. Post, inaczej też wyciszenie, pokora, odmawianie sobie pewnych rzeczy sprzyja, sprzyja naszej przemianie. Ważne są oczywiście intencje poszczącego, tak? Jeśli ktoś pości, ale nie modli się, nie może rozpalić światła duchowego w swej duszy. Zwierzchnik prawosławia rumuńskiego dodał kiedyś, że prawdziwy post winien wywołać w danej osobie zmianę sposobu bycia. Przejście od chciwości lub namiętnego umiłowania rzeczy materialnych do miłości do spraw duchowych, aby intensywniej pielęgnować modlitwę lub komunię miłości z Bogiem niematerialnym, nieskończonym i nieprzemijającym. W świecie funkcjonuje też coś takiego jak post maryjny. Jest to głównie znany, znany post w prawosławiu. Jest to dwutygodniowy okres wstrzemięźliwości, między innymi od pokarmów mięsnych, łącznie z rybami i używek, poprzedzających święto Zaśnięcia Najświętszej Maryi Panny, odpowiadające katolickiej uroczystości jej wniebowzięcia. I obchodzony jest przez prawosławnych w tym samym dniu piętnastego sierpnia. Wyobraźmy sobie, że w środku lata od pierwszego sierpnia do piętnastego sierpnia odmawiamy sobie różnych smakołyków. W intencji oczywiście Maryi.
Dodatkowo na początku sierpnia nadchodzi wiele niesamowitych świąt. Poważnie, te dwa tygodnie są wypełnione niebiańską mocą. Są święta świętego Alfonsa Liguoriego, Matki Bożej Anielskiej, Matki Bożej świętego Dominika, świętego Jana Vianneya, Przemienienie Pańskie szóstego sierpnia, Matki Boskiej od Krzyża ósmego sierpnia, święty Edyty Stein dziewiątego sierpnia, świętego Wawrzyńca dziesiątego sierpnia, świętej Klary jedenastego sierpnia, świętego, świętej Joanny Franciszki de Chantal oraz świętego Maksymiliana Marii Kolbego. Także wiecie. W naszym świecie funkcjonuje też coś takiego jak post informacyjny. Mało kto o tym mówi, mało kto się do tego stosuje, bowiem bardzo trudno nam wyciszyć się, odmówić sobie informacji ze świata wirtualnego, tak? Ogromna ilość informacji i rozrywki jest dostępna na wyciągnięcie ręki, na ekranach, w salonach i w kieszeniach. Żyjemy w nadmiarze informacji, które zaśmiecają nasze umysły i serca. Określenie okresu poprzedzającego wniebowzięcie jako post Matki Bożej jest szansą na naśladowanie Maryi w jej uważności, na usunięcie niektórych rozproszeń i hałasu, abyśmy mogli rzeczywiście usłyszeć Słowo Boże. Matka Boża była przede wszystkim kobietą wrażliwą na Słowo Boże. Była myślicielką, miała spokojne i słuchające serce. Rozmyślała nad Pismem Świętym i gdy plan Boży rozwijał się w jej życiu, zachowywała te rzeczy w swoim sercu. Czy chcę tego samego rodzaju uważności na Słowo Boże? To oznacza usunięcie niektórych rzeczy, które pochłaniają moją uwagę. I są to Facebook lub Instagram, muzyka i radio w naszym samochodzie, podcasty, Netflix, telewizja, uzyskiwanie dostępu do niektórych aplikacji w telefonie, strony internetowe, książki, plotkarskie gazetki, zakupy, koleżanki, koledzy oraz polityka. Warto się siebie zapytać, co wnosi do mojego życia, co przynosi pokój, co z tych wymienionych rzeczy łączy, a co dzieli. Nie wiem, czy Państwo zastanawialiście się kiedyś nad tym, że można pościć wracając do natury, czyli odmawiać sobie chemii. Możemy sobie odmawiać perfum, chemii gospodarczej, mydła sklepowego oraz detergentów, szamponów, sprayów do włosów, kofeiny, teiny, fluoru.
której jest ogrom, którego jest ogrom w wodzie i paście do zębów, amalgamatów i rtęci, bisfenolu, czyli plastiku, paracetamolu, czyli naszych bardzo często używanych przeciwbólowych tabletek. Możemy sobie odmawiać makijażu i kolorowych kosmetyków. Możemy sobie odmawiać nowoczesnych materiałów budowlanych, a także mięsa, nabiału, owoców z supermarketu, warzyw z supermarketu, ryby z rtęcią, owoców morza z rtęcią, toksyn oraz pestycydów, które są bardzo często zawarte w naszych zbożach, zwłaszcza w pszenicy, modyfikowanych genów w żywności, a także powinnam jeszcze dodać robaków w żywności, czyli nowoczesnego źródła białka. Czy podczas naszego postu mamy intencję, aby zająć się czytaniem Pisma Świętego? Czy chcemy być jak Matka Boża? Czy chcemy przeznaczyć ten czas, kiedy nie słuchamy telewizji, nie oglądamy wiadomości, nie zajmujemy się rzeczami, które do tej pory nas zajmowały? Czy chcemy ofiarować ten czas Bogu? Czy chcemy otworzyć się na potrzeby Ducha Świętego? Czy chcemy otworzyć się na ciszę? A może na ciszę i adorację? Milczenie Maryi, które jest bardzo istotne w Piśmie Świętym, nie jest bez znaczenia. Milczenie Maryi to ból porodu, to upokorzenie nielegalnej ciąży, to cisza, to milczenie, to post milczenia. To y, Maryja, która pokazuje nam, jak można poskramiać apetyt, dyscyplinować język. Dziedzictwo Maryi to moim zdaniem również piękno ciszy. W Piśmie Świętym, jak wiemy, bardzo często pojawia się informacja o poście, jałmużnie i modlitwie. W Księdze Mateusza znajdziemy: Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i umyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Okres Wielkiego Postu to rozumiany jako czterdziestodniowy post na pustyni, post Pana Jezusa.
Post według tradycji oznaczał post bez cukru, bez tłuszczu, bez mleka, jako ofiara, jako ofiara w intencji, jako jednoczenie się z cierpiącym Panem Jezusem. Dawniej obniżało się do zera spożywanie tłuszczów, mięsa i białka. Taka dieta wprowadzała procesy naprawcze w organizmie, przedłużała życie. W dawnych pismach można odnaleźć wymogi przy wstąpieniu do szkoły Pitagorasa. Wymagał on, aby każdy praktyk, każdy, który chciał się dostać do tej szkoły, pościł przez czterdzieści dni. Według Pitagorasa umysł takiego kandydata wyostrzał się, był bardziej sprawny i bardziej elastyczny. Ale jakiego to wymagało hartu ducha? czterdzieści dni o wodzie. W naszej świadomości funkcjonuje też jako coś takiego jak post eucharystyczny. Może nie każdy wie, cóż to znaczy. Dawniej, od północy dnia poprzedniego do przyjęcia Komunii Świętej pościło się. Oznaczało to, że dzień wcześniej i aż do mszy świętej, podczas której przyjmowało się ciało Pana Jezusa, nic się nie jadło, można się było ewentualnie napić wody. Po pięćdziesiątym trzecim roku przepisy takie, czyli po soborze, złagodniały. Wiadomo, znamy też takie przypadki osób, które żyły i żywiły się tylko Eucharystią. To była Marta Robin, Matka Maria od świętego Józefa, święty Mikołaj z Flüe, pustelnik, Teresa Neumann, Aleksandra da Costa, mistyczka i stygmatyczka. Post w Biblii to nie, nie jest określany jako jedyny możliwy czterdziestodniowy post Pana Jezusa. Mamy tam więcej różnych sytuacji. Daniel pościł dwukrotnie, za pierwszym razem jadł warzywa i pił wodę, tylko przez dziesięć dni. Za drugim razem na dwadzieścia jeden dni zrezygnował z alkoholu, słodkości i smacznych i mięsnych potraw. Pamiętajcie również, że post, taki prawdziwy post, oznacza post raz w roku. Czterdziestodniowy post raz w roku. Jeśli byśmy więcej chcieli nie jeść albo przejść na dietę warzywną, taką całoroczną, może nas ona osłabić, tak? Chociaż z innego punktu widzenia niektórzy wspominają odżywianie się w raju, gdzie nie było mięsa, nie było zabijania.
Nasi pierwsi rodzice żywili się tylko tym, co urodziło się w ogrodzie Eden. No ale wracając do tematu. Mamy jeszcze tak zwane posty trzydniowe. Tak jak wspomniałam wcześniej, Jonasz w brzuchu ryby nic nie jadł i nie pił. Przed rozmową Estery z królem jej wuj namówił Żydów, by pościli też przez trzy dni w intencji, by Pan uratował ich zagrożone przez spisek życie. Te trzydniowe posty naprawdę są bardzo dużym wyrzeczeniem, natomiast przynoszą owoce. Też pojawia się coś takiego jak post apostołów, że pewnego rodzaju rodzaj duchów nie wychodzi inaczej jak tylko przez modlitwę i post. Na przykład post Ezdrasza, post Samuela, Eliasza, wdowy, post apostoła Pawła i Jana Chrzciciela. Każdy post uruchamia w naszym organizmie procesy autofagii, czyli procesy samonaprawcze, czyli procesy samouzdrowienia. Jeśli jest on przeprowadzany z głową, wszystkie choroby są w stanie się wycofać. Jest to równoznaczne z minimalizacją spożycia toksyn, maksymalizacją czasu na modlitwę, jak też również mniejszym obciążeniem pracy naszych organów. Mogą one się skupić na właściwej pracy, a nie na trawieniu tego, co zbędne, jak na przykład cukier czy metale ciężkie. Teraz post według Hildegardy. Ważne, żeby zrozumieć, że post nie polega na głodzeniu się, ani nawet na diecie przez, rozumianej jako odchudzanie. Post to po prostu unikanie szkodliwych pokarmów przez ograniczony czas. Według świętej Hildegardy wszystko, co jemy, wzmacnia albo osłabia nasz organizm. Odżywianie wpływa na naszą witalność, a także na pozytywne i negatywne myśli, które podczas postu pomagają organizmowi robić to, co robi naturalnie. Oczyszczać toksyny i odpady. Patogeny i niepożądane gromadzenie się naturalnie występujących odpadów są dozowane i usuwane z organizmu. Poziom cukru, tłuszczu i kwasu moczowego spada, tworząc przestrzeń dla poprawy zaburzeń metabolicznych. Warto to rozważyć. Samoleczenie ciała jest e, wzmacniane poprzez okresowy post albo dietę redukcyjną. Pewnie znacie takie powiedzenie, że jesteś tym, co jesz. I to prawda. To nie znaczy, że mamy jeść trzy razy dziennie. To nie znaczy również, że mamy jeść pięć razy dziennie. To nie znaczy również, że mamy przegryzać co chwilę, kiedy jesteśmy głodni, że mamy pić kawę, bo inaczej nie funkcjonujemy, albo spożywać ogromne ilości kawy, herbaty czy innych używek. To tak niestety nie działa. Post To po prostu minimalizowanie tego, co nam nie jest niezbędne, do tego, co jest niezbędne. Czyli do wody z mikroelementami, najlepiej wody z solą kłodawską i do ciemnego razowego chleba. Oczywiście post nie musi być tak radykalny. Post może być również ograniczeniem, na przykład z rezygnacją z picia chociażby tylko kawy. Post jako źródło leczenia znany jest w Niemczech od pokoleń. Według medycyny dalekowschodniej post również jest ważnym i istotnym elementem zdrowienia. Dzisiaj zajmuje się tym medycyna żywieniowa, czyli dietetyka. Książka Causa et Curae świętej Hildegardy koncentruje się na tematach równowagi i umiary we wszystkich rzeczach, również w diecie. Mary Palmquist rozpoczyna swoje tłumaczenie Causa et Curae następującym cytatem z Hildegardy. Dusza kocha umiarkowanie we wszystkim. Ilekroć ludzkiemu ciału brakuje miary, a jedzenie i picie lub coś podobnego zaburza jej równowagę, siły duszy są zranione. Więc we wszystkim pozwól ludziom zachować właściwą równowagę. Hildegarda z Bingen. Koncepcja postu Hildegardy jest często kojarzona z Causa et Curae, gdzie Hildegarda w rzeczywistości niewiele wspomina o żadnym konkretnym schemacie postu. Warianty postu powstały po przeanalizowaniu wskazań zdrowotnych dla różnych stanów chorobowych. Pierwszy zajął się tą tematyką doktor Herzka, który w dwudziestym wieku zaczął zgłębiać Hildegardowe księgi.